Dzisiaj porozmawiamy o tym, jeżeli facet za tobą nie biega, nie stara się o ciebie, to zostaw go w spokoju. O tym porozmawiamy. Dajmy na to, że dopiero co spotkałaś jakiegoś faceta, spotykacie się gdzieś tam na randki, byłaś na jednej, dwóch, trzech randkach i on na przykład y, przestaje do ciebie pisać, przestaje dzwonić i ty wtedy, zazwyczaj kobiety mają wtedy taką chęć do faceta zadzwonić, skontaktować się z nim, nie wiem w jakim celu. Jeżeli spotkaliście się na jednej lub dwóch randkach i on się nie kontaktuje, to według mnie znaczy, że on się nie chce starać. Są tacy mężczyźni, którzy chcą mieć kobietę, ale nie chce im się o tą kobietę starać, czyli oni uważają, że to kobieta powinna pierwsza do nich napisać i takie tam różne głupoty. Jeżeli traficie na takiego faceta, to bardzo ważne jest, żeby go wtedy olać. Nie latamy za facetami. Kobieta nie powinna biegać za facetem. Musicie takiego faceta po prostu olać, brzydko mówiąc. Musicie y, po prostu nie kontaktować się z nim. Są tacy faceci i kobiety, które biegają za facetami, to są pick me i one nie będą nigdy szanowane. Więc jeżeli nie chcesz być szanowana przez mężczyznę i chcesz tylko na takich trafiać, no to musisz być pick me, tak? No nie wiem, no co robi hazardzista? Gra w te gry i przegrywa pieniądze. Co robi kobieta typu pick me? Biega za facetami, więc y, będzie tylko takich facetów na swojej drodze spotykać. I to nie jest waszą rolą wiedzieć i, i zgadywać, co mu jest, co się z nim dzieje, że on się nie... Nie, jeżeli facet po pierwszej randce czy po pierwszych dwóch randkach nagle po prostu się nie odzywa, to twoim zadaniem nie jest się kontaktować z nim, twoim zadaniem jest się skupić na sobie i nawet nie powinnyście tych facetów blokować. Powinniście mieć tak bardzo na nich, powinniście tak bardzo mieć ich w poważaniu, żebyście nawet nie musiały ich blokować. Taka jest prawda. Z takimi facetami nie uganiamy się, dlatego że oni nigdy nie będą szanować ciebie, jeżeli ty się będziesz uganiać, i oni ogólnie są jakoś tak dziwnie nastawieni do kobiet. Nie chcą się o nie starać, jakby nie zależy im, a z drugiej strony chcą kobietę mieć. To są mężczyźni często, którzy na przykład nie wiedzą, czego chcą, albo mają jakieś inne zaburzenia, to już nie jest nasza sprawa. Mężczyzna, który będzie dla ciebie odpowiedni jako dla kobiety, dla każdej kobiety, to jest mężczyzna, który się stara, któremu zależy, który pisze, dzwoni, się kontaktuje, się pyta, jak minął ci dzień i tak dalej. Oczywiście to nie jest jedyny wyznacznik, ale kobieta, która biega za facetem, jest po prostu zdesperowana. Wygląda to po prostu bardzo źle. Są kobiety, które normalnie latają gdzieś do innego kraju za facetem, a potem on je wystawia. To jest totalny brak szacunku, bo one pierwsze okazały sobie same brak szacunku i on to robi e, też, no też okazuje im brak szacunku. Wiecie co, nie możecie się tak zachowywać, to naprawdę wygląda bardzo źle.
Bo wiecie, bardzo często się tak zdarza, że kobiety przejmują role męskie i teraz w społeczeństwie to jest, to, to tak totalnie wygląda, że kobiety się zachowują jak faceci, a faceci jak kobiety. Tylko że ci faceci zachowują się jak takie zaburzone kobiety, a kobiety zachowują się często jak zaburzeni, jak zaburzeni mężczyźni. Jakby te role się odwróciły w bardzo patologiczny sposób. Eee, nie wiem, no brak mi słów na to, kiedyś tak na pewno nie było. <clears throat> Dlaczego się nie biega za facetem? Ponieważ kiedy ty biegasz za facetem, on na pewno ma wiele innych opcji i wyglądasz po prostu jak clown. E, nie masz szacunku do siebie wtedy, bo niestety od zawsze tak było, że to faceci są zdobywcami, to oni zdobywają kobiety. To oni się mają o ciebie postarać. Dlaczego tak wiele kobiet marzy o tym, takiej romantycznej miłości w ogóle? Żeby to facet coś zainicjował. Dlaczego wiele kobiet tego, tego chce, bo jakby to jest naturalne i normalne, że mężczyzna zdobywa kobietę, to on inicjuje, a nie kobieta. Więc jeżeli każda randka, każde wasze spotkanie odbywa się tylko dlatego, że ty napisałaś, to czas zmienić swój sposób myślenia. Bo to ty jesteś dla faceta nagrodą, a nie on dla ciebie, a teraz wiele kobiet zachowuje się odwrotnie i po prostu chwalą się wszędzie, że mają męża, że mają chłopaka, narzeczonego faceta i jakby po prostu to była jakaś dla nich nagroda. Podczas to kiedy kobiety mają w sobie tę moc i to one są nagrodą dla mężczyzny, bo to kobieta, jak na przykład facet da ci, nie wiem, spokój, że jesteś w związku i sobie fajnie żyjecie i się dogadujecie i jest spokój, to, ta, to, to kobieta jest w stanie jakby zrobić tak, że tego spokoju jest więcej. Jeżeli facet da kobiecie dom, to ona stworzy w nim rodzinę i atmosferę domową i tak dalej, i tak dalej. Kobiety tworzą. Kobiecie trzeba coś dać, żeby coś z tego mogła stworzyć. A w dzisiejszych czasach wiele kobiet jest zmuszonych do tego, żeby po prostu ogarniać wszystko same, nawet jak są w małżeństwie, nawet jak są w związkach. O ile nie jesteś singielką, to to nie jest okej. Okej jest wtedy, kiedy jesteś singielką, wiadomo, jesteś sama, ale kiedy masz męża, chłopaka, narzeczonego i ty ogarniasz każde wyjście, wakacje, wszystko w domu, on nie robi nic, tylko pracuje zawodowo, albo i nie, to to nie jest normalne. To po prostu nie jest normalne. Zostawcie takich facetów, bo też uważam, że faceci, którzy nie starają się o kobietę, którzy nie biegają za kobietą swoją, którzy chcą, żeby to kobiety za nim biegały, to są mężczyźni, którzy są ukrytymi gejami. Oni tak naprawdę nienawidzą kobiet, nie lubią kobiet. Nie lubią ich. Oni się zachowują tak, jakby chcieli kobiety za coś ukarać. Pewnie za to, że mamusia była niedobra i niewystarczająco kochała i teraz każda napotkana kobieta musi za to zapłacić, bo tak niestety to działa. Takich facetów zostawcie w spokoju. Oni muszą sami się ogarnąć.
I według mnie oni powinni być w związkach ze swoimi kolegami, po prostu są ukrytymi gejami. Bo jeżeli facet nienawidzi kobiety, to chyba jest po prostu gejem. Chociaż wiele gejów lubi kobiety, ale, ale zazwyczaj jednak uważam, że nie. Więc uważam, że faceci, którzy nienawidzą kobiet, są bardzo pokrzywdzeni przez własne matki i niestety uważam, że są po prostu ukrytymi gejami. No bo jeżeli nie chcesz się starać o kobietę, nie chcesz o nią zabiegać, to dlaczego w ogóle wchodzisz w jakiekolwiek relacje i związki? Ja tego nie rozumiem. Tacy mężczyźni po prostu szukają kobiet zdesperowanych, takich, które będą się o nich starać i ta kobieta po prostu siebie straci w takim związku. No nie będziecie się z tym dobrze czuć. Chcecie mieć romantyczną miłość, chcecie, żeby facet o was zabiegał, więc dlaczego latacie za facetami, którzy są emocjonalnie zamknięci i nie chcą się o was starać? Mają was totalnie po prostu gdzieś.